Ile światła potrzeba nad stołem? To zależy. Od czego? Choćby od obrusa. Oto drewniany stół. A oto oprawa, która daje około 2000 lumenów i świeci głównie na blat. Efekt? Dla mnie przy tym stole światła jest w sam raz. Spora jego część odbija się od blatu i ciepłą poświatą rozchodzi się po wnętrzu. Czasem włączam tę oprawę tylko po to, żeby przyjemnie siedziało się na kanapie. A oto ten sam stół, ale z białym obrusem. Teraz jest dużo jaśniej, bo dużo więcej światła odbija się od białego obrusa niż od drewnianego blatu. Nawet sufit jest dużo jaśniejszy, ale dla mnie jest za jasno. A teraz zobacz, co się stanie, gdy położę czarny obrus. Ale teraz jest ciemno? Dla mnie aż za bardzo. Użyłem tej samej oprawy, ale efekt jest zupełnie inny, bo czarny materiał odbija niewiele światła. Wniosek z tego nasuwa się taki, że to, czy przy stole będzie jasno, zależy nie tylko od samej lampy nad stołem. Nie zależy też od tego, ile światła trafia na blat, tylko od tego, ile światła się od niego odbije i trafi do Twoich oczu. Bo to Ty interpretujesz, czy przy stole jest jasno, czy ciemno. Na dodatek, Twoje jasno dla kogoś innego może oznaczać ciemno. Dlatego nad stół wybieram mocne oprawy, które można ściemniać. Może to być sterowanie Phase Control, zwane także Phase Cut albo Triac. Może być to sterowanie Switch Dim, inaczej Push Dim, albo Touch Dim, albo DALI, albo Casambi. To nie takie straszne, jak się może wydawać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, obejrzyj moje wcześniejsze filmy. Albo weź udział w webinarze pod tytułem Dlaczego warto ściemniać, który poprowadzę dla firmy Acuform, polskiego producenta opraw oświetleniowych, już 6 listopada. Start o godzinie 10. Link do zapisów znajdziesz w opisie. Bo z oświetleniem nie zawsze jest jak z życiem. Czasem warto ściemniać. No w życiu nie, ale w oświetleniu.